Czy zdarza Ci się umniejszać siebie, swoje potrzeby, swoje granice, tylko po to, żeby ktoś Cię zaakceptował? Dopasowywanie się kosztem siebie nie jest miłością. To strategia przetrwania. Natura nas tego nie uczy. Koń nie udaje kogoś, kim nie jest. On po prostu jest i właśnie dzięki temu relacja z nim może być autentyczna. Twoje światło nie jest za jasne. Twoje potrzeby nie są za duże. Twoja intuicja nie jest za intensywna. Prawdziwe relacje zaczynają się tam, gdzie jesteś sobą. Nie musisz się umniejszać, żeby ktoś został. Miłość to przestrzeń, w której możesz rosnąć, a nie kurczyć się.